Dzisiaj mamy egzaminy z języka angielskiego. Jest to trzeci dzień maturalnego maratonu. I tak się zastanawiam, czy uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Malborku mają się czego bać.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja jestem przekonana, że nie mają się czego bać. Język angielski zarówno na poziomie podstawowym, jak i na poziomie rozszerzonym zdają zawsze rewelacyjnie. I nie tylko język, wszystkie przedmioty zdają bardzo dobrze. Fajnie wypadły egzaminy próbne, zdawali coraz lepiej. Oczywiście tych egzaminów było nie jeden, ale każdy następny napawał nas optymizmem, a im dodawał skrzydeł, co oznaczało, że <clears throat> te przygotowania są naprawdę na bardzo dobrym poziomie. W tym roku do matury przystąpiło 70 absolwentów, niemniej maturzystów tegorocznych, niemniej jednak dodatkowo 29 osób przystępuje dodatkowo, w tym w formule 2015, ale to są osoby nie tylko nasi absolwenci, ale także osoby skierowane z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Także mamy dwie formuły, dwa różne arkusze, dwa różne czasy. Musimy być bardzo uważni, ostrożni, żeby wszystkie procedury były zachowane. Moi absolwenci są zawsze moimi tymi wyjątkowymi, ukochanymi, ulubionymi absolwentami i ja mogę im tylko życzyć powodzenia, życzyć światłości umysłu, żeby dzięki temu egzaminu dojrzałości mogli spełnić swoje marzenia dotyczące wyboru kierunków kształcenia, żeby dostali się na swoje wymarzone studia, no i żeby to życie im układało się tak, jak sobie tego wymarzyli. Z korzyścią dla nich i dla wszystkich najbliższych. Wszystkiego najpiękniejszego.